Jest to impreza integracyjna dla e, środowiska no, szeroko pojętej pomocy społecznej, jak i dla mieszkańców osiedla, e, naszych sąsiadów, e, po to, żeby jakby odczarować e, domy pomocy społecznej, żeby pokazać, że tu jest normalne życie, że tutaj się normalnie funkcjonuje, może być też fajnie, zabawnie, ciekawie i w ogóle ekstra. Występy muzyczne, będą tam sobie śpiewali, już pan Krzysztof Bigaj śpiewał, młodzież z M D K przy ulicy Grunwaldzkiej ma koncert, będzie miała też pokaz breakdance'u, a finałową atrakcją będzie Fire Show. Tradycją jest organizowania dla dzieci z osiedla oraz z pobliskiej szkoły takiego kącika zabaw, gdzie są różnego rodzaju atrakcje, aktywności, pokazy, konkursy.